Ahoj! Witam Was na moim kanale. Aha, za okno się zapatrzyłeś. Dziś opowiem Wam o jednej książce, także będzie krótko. Co? Już dość? Psina zmienną jest. Tak, i tak się prosi o atencję, więc jedna wolna ręka. Jako że ostatnio nie mam w ogóle siły na jakieś bardziej zmuszające do myślenia książki, po prostu potrzebuję bardziej czegoś, co mogę tak czytać o. Nie przejmowała się jakoś zbytnio fabułą, więc na razie moje wybory są jakie są. Następna zresztą też jest taka książka, którą też czytam w międzyczasie też, no ale jakby już do brzegu. Córka króla piratów. No to tak jak już zaczęłam na wstępie, historia luźna, prosta. Właściwie to, co mamy z tyłu, opisuje nam całą książkę, bo jej fabułą jest właśnie to upozorowane porwanie, tak, żeby nasza bohaterka znalazła mapę. No i tam się w tym wszystkim jeszcze dzieje ta relacja romantyczna, miziem cię miziem. No i tak to sobie toczy. Ona tej mapy szuka po całym tym wrogim statku i tak spędza kolejne dni, oni ją tam przesłuchują. Tak, bo oni też mają w tym interes, żeby ją trzymać. No i co? I tak sobie cała książka leci, aż w końcu dobiegamy jakby do wspomnianego momentu. Jakby znajdujemy w końcu ten fragment, no bo też jakby całe to się toczy, no jakby bardzo prosto, że w końcu go znajdzie. Jeśli chodzi o same postacie, jakby wedle jakichś większych oczekiwań, no to raczej nie spełnią, ale tak do poczytania przymykam oko i jest na tyle, że da się tam poczytać. Nasza bohaterka, silna kobieca postać, wytrenowana poprzez treningi, ciężkie treningi, trochę też tam wzmocniona ponadnaturalnie, co też tam mamy wyjaśnione w książce. Pies został szajby. Właściwie nie wiem, to jest tak proste, nawet sobie nie wiem zbytnio co mówić, no bo To, co powiedziałam, nie znalazłam jakichś rażących błędów żeglarskich, to jeszcze mogę wspomnieć, to aleluja, hurra, bo zazwyczaj takowych jest sporo. Jeśli autor albo ktoś z redakcji nie interesuje się, to zazwyczaj nie wyłapią i potem na przykład są takie kwiatki, że jak czytam, to no nie. Nie. Ale odbiegam od tematu. Wspomniałam o samej bohaterce, to coś, co jeszcze mi się podobało. To, że nasza bohaterka, choć gdzieś tam uważa się za nie wiadomo jak mądrą, sprytną, to na całe szczęście kilka razy jej utrą nosa, tak żeby ją trochę sprowadzić na ziemię. A tak za bardzo się już wyciągała w górę, a tak kręci się to wszystko wokół jednego tematu, ale czyta się szybko. Ta relacja romantyczna pokręcona, ale właściwie sami bohaterowie też nie są do końca jakby normalni. Wiadomo, jest to takie wyobrażenie piratów, no po prostu potrzebne pod książkę, to nie jest jakby gdzieś tam do końca faktyczne, mimo że gdzieś tam poddaje jakby pod zarys. To ma być ewidentnie taka książka rozrywkowa i właściwie myślę, że jak ktoś podejdzie właśnie do tego bez żadnych oczekiwań, to nie wiem, w pociągu sobie krótko poczyta jakby. Nie no, ona jest po prostu okej. I tyle mogę o niej powiedzieć, bo no, nie zdenerwowała mnie jakoś szczególnie, ale też mnie nie zachwyciła, no nie mam po prostu co więcej do powiedzenia. No i tyle. Nie będę się bawić w nie wiadomo jakie wydłużanie, więc do zobaczenia. Trzymajcie się na szerokich wodach. Ahoj!